Siemanko. W tym filmie chciałbym powiedzieć Ci, pokazać, w jaki sposób możesz doładować swoje konto w Ai Marketing. Bot, który zaczyna dla mnie pracować. 2 dni temu założyłem konto. Skorzystałem z darmowych 50 dolarów, które obecnie dzisiaj dopiero robot jakby zaczął pracować. Pewnie jutro będą jakieś naliczenia. Takie 50 dolarów możesz na start dostać też ode mnie i będzie to powiedziane, w jaki sposób w dalszej części tego filmu. Ale chciałem skupić się na tym, w jaki sposób uzupełnić swoje konto, ponieważ widzę, że ta platforma i ten robocik w miarę sensownie wygląda. Jeśli sobie wejdziemy tutaj, to strona Ai Marketing, jakby przedstawiciele dają nam informację, ile możemy mniej więcej zarobić. I możemy przeczytać, że w momencie, gdy testowali system Market Robot, rentowność wyniosła 25 do 35% zysku miesięcznie, więc jest to dość bardzo zadowalający zysk. Dlatego postanowiłem też przetestować to i wyciągnąć z tego jak najwięcej kasy, niech to sobie zarabia. Widzę, że to jest właśnie coraz bardziej popularne w naszym kraju. Coraz więcej osób z tego korzysta, dlatego teraz przedstawiam Ci, w jaki sposób możesz uzupełnić swoje konto, a potem przejdziemy do darmowych 50 dolarów. Zaczynamy od tego, że klikamy sobie, oczywiście pod spodem tego filmu masz link do rejestracji, do filmu, w jaki sposób zarejestrować się na Ai Marketing. Także skorzystaj z linku pod filmem, zarejestruj się, wtedy będziesz mieć dostęp do tego panelu. Oczywiście zapraszam i klikamy, by dodać pieniążki na swój balans. Klikamy uzupełnienie. Po kliknięciu w zakładkę uzupełnienie pokazuje nam się taka strona i w tym miejscu wybieramy, ile chcemy przesłać swoich USDT, ponieważ to jest liczone w dolarach w tym programie. I ja będę wybierał metodę Tethera. Mamy tutaj kilka do wyboru metod. Mamy jakiś płatnik, nie wiem, co to jest, ale mamy trzy kryptowaluty, które możemy użyć. Jest to Tether, czyli stablecoin.
na sieci ERC20. Mamy Ethereum i mamy Bitcoina. Możemy też prosto z Visy, czy Mastercarda, czy Maestro, swojej karty bankowej przesłać na AI Marketing pieniądze. Ja będę to robił za pomocą Tethera. Miałem wcześniej to robić za pomocą Bitcoina, ale zauważcie, przejdziemy sobie teraz na giełdę i weźmiemy sobie Bitcoin, wypłata i gdy wyślemy sieć, jeśli chcielibyśmy wysłać siecią Bitcoina swoje pieniądze na AI Marketing, to zapłacilibyśmy 22,43 dolary za sam przesył. W momencie, w którym wybierzemy Tether i oczywiście moglibyśmy tego Tethera wysłać siecią TRC20, BEP20 i dosłownie by ta opłata była w dolarze, po prostu 1 dolar by kosztowała. Ale niestety AI Marketing, tak jak jest tu napisane, obsługuje Tethera w sieci ERC20. Dlatego musimy wysłać ERC20 i tu z kolei mamy 10 dolarów. To jest mimo wszystko 12 dolarów więcej, znaczy zaoszczędzamy, by zrobić tą transakcję. I wybieramy sobie TRC. Dobra. I tutaj będziemy musieli wkleić adres z iMarketingu. To dajemy sobie 100 dolarów. Płacić. Jak widać, można minimum 50 sztuk. Pokazuje nam się kod QR. Kwota kopiujemy. Znaczy kwotę, dobra. Kopiujemy adres portfela. Ten tutaj. Bierzemy kopiuj. Wrzucamy sobie go do sieci i ERC20. I wybieram, ile chcemy przesłać. Ja chcę 110, bo 10 będzie to opłata. Chcę, żeby 100 dotarło do iMarketingu. I teraz po prostu klikamy wypłata, kontynuuj. Oczywiście mam zabezpieczenie dwustopniowe do takich transakcji. To jest bardzo bezpieczne, dlatego polecam. 464 302. Tutaj będzie 037 608. Wyślij.
Żądanie wypłaty zostało złożone, klikamy zakończ i w tym momencie czekamy, aż status się zmieni. Możemy zaktualizować, powinno to trwać dosłownie kilka minut. Po 15 minutach aktualizuję i status jest pokazany sukces. To znaczy, że powinno w sumie dojść, chociaż nie wiem, dlaczego nie jest pokazana kwota, że to jest 100 dolarów, chociaż status jest sukces. Ale zamkniemy. Powinno, mam nadzieję, się zaktualizować już niebawem. Tak, tutaj jest, że sukces, także pewnie niedługo dojdą te pieniądze, już są zaksięgowane jakby na tej stronie, ale pewnie zostaną dodane za jakiś czas do Add Balance. No i to w sumie byłoby na tyle. Tak naprawdę możemy jeszcze sobie sprawdzić szczegóły całej transakcji. Uzupełnienie historii, czekając na Bitcoin. A to akurat było stare, próbowałem robić, ale to nie. To było 2 dni temu. Ale dzisiejsza ta nasza transakcja w 17 minut tak naprawdę zaczęło to, po prostu doszło. No i w sumie to było na tyle z doładowania. To jest na tyle proste. Możemy oczywiście zrobić to nie tylko z Bitcoina, czy no, generalnie z giełdy, tylko możemy zrobić to ze swojego zimnego portfela, z Ledgera, czy gdziekolwiek mamy kryptowaluty. Możemy oczywiście, tak jak mówiłem, możemy to zrobić też za pomocą Visa i tak dalej. I teraz chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób możesz pozyskać kod, który dostaniesz 50 dolarów na start. Cashback, cashback. I w tym momencie mamy taki certyfikat i ten kod, który jest pod spodem, pod filmem, to jest właśnie ten. Jeśli go wkleisz, zaraz pokażę Ci gdzie, dostaniesz swoje 50 dolarów. Klikamy uzupełnienie, Visa, Mastercard i certyfikat prezentowy. Wklejamy w tym miejscu ten certyfikat i klikamy płacić. Ten certyfikat, który dostaniemy i dostaniemy 50 dolarów swoje, tak samo ja od kogoś dostałem. Te 50 dolarów Pomaga Ci zobaczyć, jak to będzie dla Ciebie pracowało, z czym to się je i tak naprawdę daje Ci jakby od startu, że za darmo możesz zacząć już zarabiać. Jeśli to się zwróci, to po prostu my musimy też te 50 dolarów potem zwrócić. Jeśli będziemy chcieli wziąć transfer i wypłacić swoje pieniądze, to musimy oddać. Jeśli naliczy nam się dostępna gotówka, tak? Jeśli nam się naliczy z tych wszystkich reklam w miejscu statystyki powinniśmy wziąć, a to w sumie no cashback nam się naliczy, tak? To po prostu będziemy musieli to 50 dolarów oddać, a reszta już będzie dla nas dalej pracować. Oczywiście czemu? No to jest w miarę dobre ze względu na to, że mamy już te 50 dolarów i z tych 50 dolarów już zaczyna nam się to pomnażać. Jeśli zarobimy 100%, jeśli to faktycznie jest 35%, no to to się nam dość szybko zwróci i zaczniemy dalej też zarabiać. Jeśli 100 dolarów sobie uzbieramy, to 50 oddajemy, a 50 mamy na czysty, czysty zysk i dalej nasz program zarabia. Ja sobie ze względu na to, że 50 dolarów to nie jest tak dużo, to po prostu mówię, wrzucę sobie 100 dolarów, by przetestować. Zobaczymy, jak to będzie śmigać i będę robił dla Was kolejne filmy na temat tego, jak ta strona działa, na czym polega w ogóle ten bot i jak poruszać się po tym panelu. Generalnie jest to dość proste, intuicyjne, za bardzo nie trzeba nic robić, ten bot będzie pracował automatycznie. Mam nadzieję, że poradzisz sobie z uzupełnieniem swojego salda. Jeśli nie, oczywiście daj komentarz lub napisz do mnie. Jeśli chciałbyś się zarejestrować, link będzie pod filmem, możesz też również do mnie napisać. Pod filmem będzie również kod, który dostaniesz 50 dolarów na start do swojego bota. W tym filmiku byłoby to wszystko. Dziękuję Ci za uwagę. Jeśli dotrwałeś do końca tego filmiku, daj łapkę w górę, jeśli Ci pomógł. No i trzymaj się, do następnego, cześć.